Wlało mi w to pole. Bez blokad nie ma szans. Ale ładnie idzie. Dwójki Grudziądz. Tak. Tak jak widać. Ja to tak powierzchownie ogólnie robię. Trochę ślisko jest. Ale ja to muszę dzisiaj zrobić, bo ja muszę sprzęt na drugą plantację zawieźć. Więc pora nie pora, ale trzeba robić. Później się to ładnie rozpracuje, będzie lala. Taka sytuacja. Jedną ręką trochę lipa. Najgorzej jest wystartować. Ściągło mnie. No i takie perypetie. No ale to ściąga, bo to jest troszkę pochyło, jak jest ślisko, to lubi mi ściągnąć, bo to jest ogólnie łamaniec. I tak jak mówię, ja tu dwoma rękami powinienem operować, ale blokady robią swoje. To ładnie głęboko robi, może troszkę za głęboko. Ja jadę na blokadach non stop. Takie perypetie. Plantatora konopi. <laughs> Zaraz wyjdziemy, zobaczycie, jakie pole jest mokre ogólnie. Jakbym miał jeden napęd, raczej nawet bym się nie zapuszczał w teren. Momencik. Tak jak widać. Aż się błyszczy, mokro jest. Jest mokro, klei się do butów. Wal gnojem. Później się kerszera weźmie, to się umyje. Import. Widać, jest całe auto, za auto. Ciągniczek jest mokry. Działamy, blokady. Tego mówi, jedną ręką trochę lipa.